Z tej strony Bruder_Fan, Antek i mama, tata i Justyna.
Cześć!
Dzisiaj jest dzień, czekajcie, pobiegnę. 16. Zapomniałam. 18.
Antoś, delikatnie przy choince.
17.
Choinkę mamy.
19. O, jest 16.
Zobaczcie, jaką mamy choinkę. Tata dzisiaj z dzieciakami kupił.
Posprzątaj swój pokój.
Justynka ubierała ją tak ładnie.
O, ja już swój posprzątałem, to jest chyba nagroda.
Taka jest ładna dziewczynka.
No, Antoś dzisiaj posprzątał pokój pod wpływem nacisków taty.
Nie chciałem się.
Justyna ma swój czysty tata czy nieczysty? Zobaczcie, tutaj choinka.
Średnio czysto.
Justyna dzisiaj pomagała ubierać tacie choinkę. Sama ubierała, tak, tata?
Sama, sama.
Sama. No, wygląda bardzo ładnie. Antosiu, co ty tam dostałeś?
Lizaka, Justyna też. Położyłem jej na stole.
Dobra. Ciężko było sprzątać?
Tak.
Dlaczego?
Nie wiem. <laughs> Tak to już jest.
Dobra, trzymajcie się, zapraszamy was jutro, postaramy się dużo szybciej. Trzymajcie się, pa pa!
Pa!